Pan kiedyś stanął nad brzegiem.
Ja pier...
M M M M M M M M mleczko.
Więc zakręcił sobie dostęp do tlenu na chacie. Czad.
Nafik i zakładam.
Stworzyć parę non-binary
Co kur...
Wilczy.
Jeśli lubisz oglądać to, co tworzę, to weź podbij materiał. Dzięki temu więcej osób go zobaczy. Dziękuję bardzo, kocham was. Startuję jebane historyjki, ale prosiłbym was dzisiaj, żeby było jak najmniej matki Borko, <laughs> bo ostatnio kurwa było za dużo.
Ja nie wykorzystuję w ogóle tematu mamy Borko.
Jasne, a Sirwena też nie, Sirwena też nie.
Kurwa!
Pierwsza runda luźno, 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 tylko bez wyzwania matki, tak?
O ja pier... Ktoś chyba nie rozumie, jak w to się gra, mam wrażenie.
To wszyscy piszą o Borko?
Ja pier... Tak, wszyscy, no.
Pożygam się, jak zobaczę jeszcze raz Borko.
Hej, kurwa.
Michę, szykuj Michę.
Mówi, mówi jego matka.
Szykuj miskę, szykuj miskę,
To było mega kur... niemiłe.
Biedny Borko.
Masz rację. Dobra, od kolejnej rundy zaczynamy wszystko łuplim.
O może, może o Alku, co? Coś może w następnej rundzie, co? O tej
Nie, nie, nie piszmy nic o alku, bo to się skończy tak, że kur... z nie piszmy nic o alku, kur...
No, wiadomo.
Ja mam wrażenie, że kogoś podniosła po prostu fantazję i zrobił tu opowiadanie p***.
Ja mam w fantazję akurat.
No nie wiem, kurwa, jesteście rozjebani.
Ej, dobra, co wy kurwa piszecie do ch... Co to kurwa jest? A kto tak długo pisze jedna osoba? To nie wiem, ty szczuras piszesz kurwa po angielsku? Opowiadanie? Tłumaczysz sobie w Google?
Nie, ja, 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 ja nie umiem pisać po polsku, daj mi spokój.
dwanaście historyjek, lecimy, uwaga.
Kocham p***wać, jestem kolarzem. Kolarzem jestem od zarania dziejów. P***ów się w ogóle nie tykam, bo się ich lekko brzydzę ogólnie, bo jak miałem pięć lat, to taki pan ze Szczecina mnie dotykał i mówił, że nie działają
To o ciebie, Łukasz.
Nie!
polskie znaki.
O, to jest, no widzisz, wyjaśniło się.
No polskie znaki, bo jest Austriakiem, ale usłyszawszy to, podniecił się i zwalił ko.
O! Ja p***ole.
I powiedział, tato, ja już nie chcę się w to bawić.
Oj!
Po chwili wybiegając z pokoju z placzem, żeby natrafić na Borko placzacego w rogu pokoju, bo każdy wyzywa mu matulę od zabawki Alka.
Okej, bro? Okej.
Jakby...
Friki, friki.
Pan kiedyś stanął nad brzegiem.
ja
Szukał ludzi gotowych pójść za nim.
Na macze? Okay.
By lowić serca, furasów, gejów i
Ja pierdolę.
Ich gardło mnie boli i we mnie się pier... Tak samo jak tata mnie pier... Kiedyś pamiętam, to był dziewięćdziesiąt siedem, byla pomoc jak wszyscy wspólnie zaczęli łowić ryby, a tam Alek i Borko wylowili gówno, a z ręcznika nie było. To zerwał koszulkę o rozmiarze S z Borko i wytarł się nią, a na końcu władował se ją do ryja.
Okej. Okay. To brzmi jak jakiś człowieku fanfic z Wattpada, nie? Alek i Borko, historia nieszczęśliwa.
Człowieku, żeby to była pierwsza taka historia.
Nieszczęśliwa.
Ej, dobra, widzowie, widzowie, napiszcie fanfika o Borko i Alku, błagam.
Ja.
Widzowie, proszę, jeśli...
Na Wattpadzie?
Błagam, błagam.
Mocne kurwa.
To jest apel do widzów z Dawida Pokoju Wytrzeźwień.
Z W.
Widzowie, zróbcie to, błagam. Zróbcie to, a my z Dawidem zrobimy przegląd fanfików i będziemy czytać to, kurwa.
Tak.
Przy nim.
Na huncwotach, człowieku, tak o.
Ja nawet, ja nawet animację pod to narysuję.
Huncwoty i pierwsze co, przegląd fanfików. <laughs>
O kurwa!
Otworzył lodówkę o trzeciej w nocy i znalazł w niej coś, co wydawało z siebie dziwne dźwięki.
Aha.
Z wieki ochdaddy piosenki Fagaty.
Ja pierdolę.
Psychopata, który miał na dworcu strzykawkę z hi-fi dźgał wszystkich i miał na sobie baggy jeansy, oczywiście z gwiazdkami na ryju.
Pier...
No ciekawe kto to
Aha.
To tak naprawdę był baggy dres z sody i mówi
napisał. Dlaczego ciekawe akurat kurwa.
Ty, szpiegu z Team Fortressa.
zatanczny mala. I oni tany tany potem zrobili jej powtórz.
Ja pierd...
Co kurwa? Gówno kurwa, bym ci wyjebał, powiedział Alek do Borko, kiedy zbliżał się językiem do jego pachy, a wtedy poczuł zapach
Yeah.
Oj, bro.
swojego wujka z wczoraj. Niestety.
Niestety.
Yeah.
No dobra, zobaczmy, co napisał Alek.
Szczuras zostawi kolegów dla dziewczyny pies.
O!
Co jak mu nas radar, ja to jej dziękuję, po czym wstaje, pokazuje ci kurwa twoja dziewczyna wstaje, daje ci lepę na ryj i mówi jeszcze raz, po czym pluje ci na mordę i kopie w jaja.
Nieprawda.
A on na to, ała.
To jest pierwszy fanfic.
Mocne.
Jak ku... boli.
Witamy na kanale Huncwoty.
O kurwa rzeczywiście, ale jebło.
Dzisiaj kurwa w odcinku przeglądu fanfiku.
I duplo mocno w moje kolana, aż mi pachy spuchły na fioletowo. Dlatego następnym razem nie będę łowić ryb jednocześnie, bo niewygodnie mi się siedzi, ale chociaż mam pieniądze.
Ostatniej niedzieli Nafik przykleił się do drogi w Warszawie i zlizywał z niej kropelki pysznej nafty.
Ty kurwa.
Bo wylała się podczas strajku ostatniego pokolenia, na którym wszyscy razem odśpiewywali rotę po krajsku.
Oho! Samobója sobie zaje...
Postanowili również pojechać do lasu, gdzie później spotkali sześć Nigeryjczyków, którzy wyciągnęli z kieszeni akumulatory i zaczęli ładować go w p***. Normalnie dorośli ludzie napierdole te dzieci, potem je wrzucali do śmietnika tam za rogiem i nagle Alek złapał ich za lewe ramiona i powiedział, wyt, po czym styknął je do swojego krocza, mówię co ja.
Ja pierd...
Wow!
Jutro po szkole jeszcze raz.
Wow!
Mam déjà vu.
Ciekawe, ciekawe.
Dawno, dawno temu w składzie piwa dwa menele postanowiły zawalczyć o dominację.
Ale bym obejrzał sobie walki żuli jakieś kurwa teraz, nie?
A nagrodą był sam Borko. Nagroda ta była za ostatnie miejsce w całym przedsięwzięciu, po którym wszyscy się jedli za krzakami w dupę. Ich wielki trzy babelki, a że powstały trzy bąbelki, To trzy × osiemset plus przeje...
O.
Na piwo se wzięli się na je... i a zgon w tawernie by, po czym wynosili go w cztery i skopali przed budynkiem mówiąc: jeszcze raz cię tu zobaczymy je to cię polamiemy czajszku, bo jesteś lamanu je cię.
Es, es, dobrze Alek, dobrze. Borko, Alek i my jesteśmy idealnie, idealnie, idealnie.
Synchro, synchro.
Za górami, za lasami, gdzie słońce nie dochodzi, a krzaki mówią, co się odp***a w tej stodole. Powiedział otwierając drzwi, zauważył ciapego, który właśnie spożywał ogromną ilość
Ciekawe, że Szczuras to akurat napisał.
Szczurasa, i powiedział, jakby jutra miało nie być, i wyciągaj armatę, dopowiedział.
Wow!
Dwukropek ahoj przygodo. Znapakowana armata i wypruł sto kilometrów na godzinę przed siebie, zostawiając totalnie wszystkich z tyłu, i zapierdalał coraz szybciej, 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 szybciej. Nagle guma pękła. Stary poszedł po mleko i tak powstał Borko.
Ja pierdolę.
I wszyscy żyli wiecznie i nieszczęśliwie.
Nie.
Borko i Lukaszek smigaja na woskach.
O.
Okej, dobra.
Celuje się i drapia po sutkach, a wtedy krzyczą m m m m m m m m m mleczko.
No dobra. Nie słuchaj tego, małolacie.
Ust, białe ciepłe mleczko.
Ja pierdolę, nie słuchaj tego, Borko!
Mówi ksiądz do swoich małych ministrantów w kasynie. Wpierdolcie wszystko na zielone, Bóg i tak nas kocha. Da nam siana, po czym wypadło czarne i wtedy rzekł: chłopaki, jesteśmy kolegami i nie mogę wam płacić za odcinki. Pojebło, pojebło. Mnie grubo od tej m***, więc już spadam pa. Pewnego dnia w Częstochowie urodził się pewien Dawid.
No.
Często się chował przed starym, ponieważ przychodził do niego w nocy i lapał go za galoty, po czym się poszczym w galoty też, bo nie umiał powstrzymać płynu też. Przyjechał Łukasz na swym rumaku i zaproponował wspólny jara. Nie kapcia, ale kinderówka myślała, że przyjedzie nowym A on przyjechał na wózku z dopinką.
Nie rozumiem. A, nie kapcia! Ja pierdolę, no way!
Kolejnego dnia obudził się, a po jego prawej stronie Borko wali
Połączyli fakty. Oj. Nie!
i krzyczy w niebogłosy. I na to kecha.
I na to
I na to
Pewnego razu był sobie honorowy obywatel Częstochowy. Chciał pokazać każdemu swoje dwie wielkie złote kule. Kule mocy przywiązane łańcuchem za czterdzieści koła. Ona była wpatrzona, bo to reakcja łańcuchowa, powiedział i delikatnie klepnął ja w prawy pośladek, a potem delikatnie jej strzelił lepę na twarz i na tył.
Wow!
Po czym stwierdził, że da jej jeszcze jedną lepę. Lubię na ostro, odpowiedziała i zaczął jej dopylać tabasco, po czym zaczął to lizać namiętnie i ochoczo jak pies.
Ja pierdolę!
Swojego f***a.
No dobra, ale najgorzej.
Był słoneczny dzień, więc WOPLIIEEE stwierdził, że to idealny czas, żeby pójść na matkę z nafikiem i przykleić się do drogi, powiedział Łukaszek, mówiąc w wywiadzie w na temat kropka gej.
Nie rozumiem.
W na temat kropka gej notka.
Lukaszek zrobił czary mary i wstał, a później odleciał niczym anioł, bo był aniołkiem wśród p***ów, bo przez reklamówkę się nie liczy lecąc powiedział: ja chcę do Hogwartu do ukochanego Malfoja.
Dobry! Łamie cię na pi...
Powiedział Harry wkładając sobie różdżkę w d***.
małolacie jebany.
I mówi Lewiosa i wzlatuje w niebiosa, żeby wykupić Kronosa. Wszystko udokumentował Borko swoim super Unixem.
Okej, ostatnia historia Borko.
Był sobie ćwuk, który dobijał się do Borka pod domkiem. Okazało się, że mieszkał w Kijowie i dobił się sam.
<laughs> Ja wiem.
Bo nikt inny nie chciał go dobić, ale nagle pojawił się on, dzieciolub, który pracuje w Niemczech, wbił mu nos w plecy i gwałtownie ściagnął mu spodnie.
Jezu.
Nie rozumiem!
Zębami. Mocno. Ostro. Dogłębnie. I pełen nadziei wyruchał na wielkim czerwonym łożu, po czym zdjął swój wielki skórzany pasek, patrząc Alkowi prosto w nos.
Ja pier...
Mówi, wypnij się, on krzyczy, chłop w szoku, że tak się robi w Częstochowie.
Może o Alku teraz, co o tym śmieciu?
Ja jestem nudny, o mnie nie piszcie. O Łukaszku lepiej.
O, emotki, ciekawe kto to pisał.
Let's go.
Ej, nie czyta!
Ej, czemu nie czyta?
Ej, nie czyta!
Niech każdy czyta swoje.
O, dobre to jest. Łukasz był bardzo chętny opublikować swój film z Tindera, a tu pismo na wstawienie się do sądu w Sosnowcu. Wyjebał to do śmieci i poszedł na a na miejscu zami zamiast spotkał grupkę dzieci z otwartymi plecakami, w których chowali cztery gieta dla Alka jebany ćpun, p***ny, co namawia dzieci do nałogu i je potem. Zaprasza na macze, bo przecież lubi kok, no i d***, co są toxic. Powiedział jej, że on jest mordą bardziej blueface i pyta, czy lubi kok. Lubi d***, co są toxic? Nie, wszystko organiczne z wolnego wybiegu. Po czym bierze kurczaka z klatki, obkleja go taśmą, żeby nie pękł i ładuje w kakao jak opętany.
Pewnego razu Łukasz rozjebał lufę i musiał
Dobra!
dodrukować część na drukarce trzy D, ale że nie mógł, to poszedł zakręcić blat, nie może tego przeżyć. Więc zakręcił sobie dostęp do tlenu na chacie. Czad. Krzyknął Alek pod, pod szkołą za krocze.
O kur... Ej, nawyk i Wileczka, ja pierdolę!
Biegnąc, im się obściskuje. Menel po alkoholu, który dotrzymuje im kroku, a tam dzieci z rakiem. A z czym kurwa innym? Logika? Pomyślałem i wyciągnąłem kalkulator, na którym chciałem nareszcie obliczyć to równanie. Okazał się afgańską bombą i wyjebał kamienicę.
Kurwa.
Okej, dobra, Borko dyslektyk, uwaga, uwaga, Borko dyslektyk.
Pewnego razu w Niemczech w pewnej restauracji Alek walił k***a do świeżych ryb. Dlatego codziennie rano szedł nad pobliski staw. Zwalić k***a nakarmić kaczki z wymyślonym kolegą
Okej.
Skąd wiedział?
kury. Sam jest kaczką i bierze do papy. Do papy czasami k***a kawałek chleba, ziarnka i z szafy trupy. Co mają gołe dupy, gołe stopy i łysy łeb. Nafik i zakład. Postanowili otworzyć re...
Otworzyć rekrutację na nowego małolata, który zarabiał więcej niż Dawid Łuki razem. Żyli długo i szczęśliwie, całując się już codziennie.
Brałem sobie fetkę, aż weszła mama i powiedziała, daj mi też. Chcę się nafurać jak za dobrych młodzieńczych lat z kolegami. Powiedział SZCZURAS do swojej dziewczyny, zrywając z nią i wbijając, wbijając jej lówkę w oko.
O kurwa!
Denatura do drugiego i mocno się najęli do tego stopnia, że aż Łukaszek wstał i powiedział, o chuj, lów, lówka pekła, wydrukuję w trzy D, a ona chuj też pękła w pół, więc postanowił stworzyć parę non-binary identyfikujących się Wilczy.
Co kurwa? Co za legenda!
Co ty kurwa, co ty kurwa pierdolisz? Ciebie pierdolę.
Eee!
Pewnego poranka otworzyła się Pandora i pewien pan ze Szczecina stwierdził, że spierdala do Niemiec. A tam Zol i Hanny <laughs> o! Wtedy spojrzałem w lewo, zobaczyłem jego, pana i władcę mojego. Przekonałem się o tym, zerknąłem na swojego.
Okej?
Ni stąd, ni zowąd pojawił się on, cały na biało. Wielki, potężny, dostojny <laughs> Karol Nawrocki.
Okej?
Zaczyna śpiewać hymn polski i nagle na scenę wpada Gosia i krzyczy: jedzcie Prince Polo, proszę państwa. Po czym do wielkiej hali helikopter spuścił się. Sperma, białko, o, proteinki, kreatyna, testosteron, Viagra, duży k***s. Raka nie pokona.
Obczaj kurwa to, byłem ostatnio w burgerowni. Zjadłem sałatkę Cezar po wegetariańsku, ale nie było spermy. Stwierdził, że musiał ją zdobyć, w tym celu udał się do mamy po poradę, bo mamusia wie najlepiej. Więc mamusia powiedziała, ty masz trzynaście lat i ma, masz być ojcem? To zajebiście w chuj mecylu, odparła mama. A policjant ją w kajdany zakuwa i się po...
O kurwa!
No, mocne.
A potem odpalił streama i niedobrze mu się siedziało. Więc go skończył i poszedł na mortadelę, którą wpierdoli jak Borko śle śledzia po starej zalewie od która okazała się tak naprawdę z P specjalnym specjalnym
Aha.
Nafik, czytasz, czy Alek ma czytać?
Czytaj, Alek, czytaj.
Pewnego razu był sobie wielki, dostojny Alek.
O!
Dostojny i wielki poszedł srać. Usiadł na toalecie i pomyślał, a chuj, i zajebał kloca, ale to takiego kurwa kloca, że głowa mała. Kloca spuścił i się kibel zapchał, po czym wziął, wyjechał w sarnej pseudo kierowcę i wyjechał do Austrii, gdzie wyciągnął rękę i nagle na baczność.
Ja pier... Nie!
Po czym postanowił zabrać ich do piwnicy, gdzie w kącie stała jego matka. Krzyczała tak długo, aż opadł mu i zrozumiał, że dzisiaj nic z tego nie będzie. Smutny poszedł przykleić się lepem na muchy do parapetu, bo skurwiel chciał so- się sobie powiesić. Na framudze i wtedy przyszedł Logan Paul i z, w czapce i zaczął palić ziół.
I zaczął.
Na ostatniej wieczornej imprezie podszedł do mnie Alek, ten znany łowca szparek, i pyta mnie, jak zainstalować Windows. Bez płacenia kasy, a ja mu frajerowi wirusa pobieram i do naga się rozpieram, biegając po plaży i łapię się za ręce razem z Alkiem.
O kurwa.
Wtedy jednemu z nich spadł ręcznik, ujawniając wielkiego, ale to serio wielkie guza.
Co? Wielkie guza lewego jądra, które było bardzo napuchnięte, po czym złapał i powiedział, większy niż mój, ze smutkiem oraz łzami w oczach wyjął bombę na łeb. Bomba na banie i kończymy balet. Je... Małpa ze szczerbatym ryjem. Daj mi spokój, krzyknął niczym Wersow. A o nie, tylko nie ryjem w... między
Za górami, za lasami, trzej muszkieterowie się w dupie mocno jebali.
Okej.
Tak się nie miłowali, że aż Alka do zabawy dobrali. Pięknie się dotykali, że aż się zachwycali. Swoimi wielkimi falusami i Salwadorem Dali. Mu buzię mm, mm, <laughs> odchodząc od ciebie, taka moja decyzja.
Mów bój.
Ale opiekuj się naszymi dziećmi, kochanie. No i poszedł, założył kanał o nazwie Ryby Borko i wrzucał tam wypady na ryby, na których kur... tyle, że we, sna- we snach, bo żadna nie pójdzie na ryby.
O! Wow.
Ja mam czytać?
Ale czytaj, czytaj.
Tak, tak.
Tak, tak.
Pewnego razu w Szczecinie Alek poszedł podrywać mało laty i <laughs> poszedł daleko, za rzeką, nie za rzeka, w małym domku niedaleko, gdzie wesoło skrzypią drzwi, słychać jęki Alka, teraz Alek jęczy.
Okej. No jęcz.
Nagle wystrzeliwuje w oko Borko, zapadniając jajeczko z w brzuszku, uśmiechnął się i nagrał odcinek prezentujący homunculusa, z którego wyszedł.
To było w gwiazdkach. Ja pierdolę.
Borko, który miał podobne I Q co ta istota, a istotą był chujwie.
Ja pierdolę.
A, jasne, rozumiem, rozumiem.
Idzie Nafik i Alek i jeden mówi do drugiego, patrz, sex shop. I drugi mówi, haha, poproszę jeden sex. I wziął na wynos. I poszedł z piękną kobietą z wschodniej granicy. Po czym zapytał, mam urodziny, zdmuchniesz mi świeczkę z pały? Odparł. I zrobił ołtarz, w którym wielbił swojego jedynego, wspaniałego Łukasza Woskowskiego.
Ja pierdolę, jesteś taki zjebany.
I kot mamuśki w twojej okolicy.
Dobra, Wileczka!
Ale ja nie wiedziałam, co jest wyżej.
Powiedziałem, po czym szybko się ubrałem i zacząłem szukać mojego różowego f***a, bo bez niego wiem, że sobie nie poradzę. Wielki, ogromny taki, że aż fioletowy. No bo co innego kurwa zboczeńcy chodzi o kutasa.
Zajebiste. Robimy teraz laścika, ale teraz rymowany. Odpalam, uwaga.
Pęknięta lówka Eiffel próbował zrobić matchę dla Nafika, żeby mu smakowalo wzial i nasral do słoika. Barman się mnie pyta, jaka w tym logika. Logika taka, że magiczna w tym sfa, która nęka każdego niepełnosprawnego paralityka. Chowaja się, a czastyka. Borko nigdy w życiu nie pod... Bo nie o to w życiu chodzi, więc pod wraz na rybki. Po czym Alek spojrzał w lustro i mówi, ale jestem brzydki. Niezłe masz fitki. I całkiem fajne pi.
<laughs> Jasne. Jasne, jasne.
By nie było lipki.
Nie, no super, super dziewczyny, super zrobiłeś, no super, super.
Borko ochoczo zesral się w gacie i chciał się poskarżyć tacie, ale zapomniał o jednej kwestii. Wielkiej stopy Nafika.
Wielkiej bestii, lecz mylił się w tej kwestii, bo wyssał sp z mojej wielkiej bestii, a że to była moja bestii, to zbiliśmy sobie piąteczki i poszliśmy się bujać na jego bestii, co wyraz twarzy miał nieziemski, kręcąc b jak przyziemny.
Ja pierdolę.
Przyziemny ze przyjemny milutki kochany stracił dwa bociany. Koniec końców był troszeczkę na a Borko po prostu jest tutaj niechciany.
Gdzieś za lasem, gdzieś za rzeką, srał se dziad niezłą spermą.
Mhm.
Kiedy patrzył w d*** ciemną, okazała się być bardzo pojemną i od biedy nawet przyjemną skarpetką. Mama Borko wzięła mopę i maca mnie po stopach. Język sięga aż do pach, gdzie sperma została na brwiach. I w ten jebany piach, rach, ciach, pach i powiedział, szach. Szach mata mu zakłada, a oponent wykłada. Telefon odklada i wypiera spac papa.
A zajebiście, ale kurwa na końcówkę zrobiłeś.
Poszliśmy o...
Okej.
Ludzie zaczęli się dookoła zbierać, bo usłyszeli, jak Borko zaczął pizdę wydzierać i se oczy chrzanem nacierać.
O. <laughs> Aha, jasne, jasne, Borko.
Okazał się chrzanem eko bio, więc szybko wycierał swoją spermę ze ścian, okien i podłogi. As mnie kur... bolą nogi. Zaraz wiszę do podlogi. Podloga nie nakryta i się pyta. Hej piękny, czy widzisz, jaka jestem dziś umyta? Jebana ladacznica chce się ruchać i się pyta. Wyciągniesz swego bydlaka? Pyta wielce ladacznica skryta i z otyłością wciąż się boryka.
Aha, jasne, jasne, jasne.
Jo jo jo, mam sobie lufeczkę i z*** sobie ją. Grzecznie czekając aż zniknę stąd, a szczura zwali do nosa prąd. Ciąg dalszy i marszczy się mu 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 mu, jęczy krowa jak w więzieniu stu. Dotykał innych wokoło, dopóki nie było wszystkim w wesoło, to wypierdolił se ścianą w czoło.
O, zajebisty Borko.
Pewnego wieczora poszedłem na matchę z Nafikiem, to by było niezłym fanfickiem.
Wow, o k***a,
Ale Alek spał z
O, opo.
dobre!
nocnikiem, więc postanowił zostać nowym dzwonnikiem, który dzwonił dzwonami wielkimi i zaczął zawijać sz na swej szyi.
Ja pierd...
I modlić się do świętej Panny Maryi, która pomaga dzieciom z Boliwii. Robić content z kur... cierpliwi.
Aha, jasne, jasne.
Opier... zaraz kiwi. Pewnego razu był mis biały i wlochaty, który rysował malolaty.
To jest tu. To jest ten ryb.
To jest tu.
Szukał wśród Alka i Borko aprobaty. Oboje w poszukiwaniu taty. Dawał dup raty. U mojego taty tam gdzie Alek sprowadzał małolaty. Była mama Borko pseudonim C. Potwór garbaty. Jej syn nie ma taty.
<laughs>
Powiedział strzelając ze swojej armaty, a spe miała średnie aromaty, więc szybko zadzwonił do taty i powiedział, że nie dostał matchy, więc pojechał zajebać klaczy. Do Alka napisała Tinderuwa. Siema mała, chcesz na moja miejscowa? Ona mówi, że spoko, jak kupisz mi tą minuwa mi.
Pojebane, ale robi ja pewien kto z pewnej matce stale. W linii prostej na zmywarce siada na K, ale brakuje d***a.
<laughs> No.
Co się huśta na li w lesie.
Ja wiem.
Mnie stary wyniesie, bo siedziałem na jego na. A jaka tego przyczyna jego pryszcz na wywiesie.
Zajebiste.